Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
Marcus Bell miał 17 lat, gdy pokłócił się z ojcem. Słowa padły ostre. Drzwi się zatrzasnęły. Kontakt się urwał. Ale Marcus nie przestał mówić. Założył zeszyt. Nazwany Rozmowy z tatą. Pisał tam wszystko, czego nie mógł powiedzieć na głos. Dostałem pracę. Zakochałem się. Nie wiem, czy jestem wystarczająco dobry. Przez 17 lat, regularnie. Zeszyt był jego terapią. Nigdy nie miał być czytany. W 2024 roku Marcus dostał wiadomość. Ojciec zmarł. W testamencie zostawił mu pudełko. W środku kopie wszystkich wpisów z zeszytu. Okazało się, że matka Marcusa, z którą miał kontakt, potajemnie robiła zdjęcia wpisów i wysyłała je ojcu. Ojciec czytał każdy. Odpowiadał na kartkach, które nigdy nie wysłał. Marcus przeczytał je wszystkie. W jednym z nich ojciec napisał: Dziś Marcus prowadzi warsztaty dla młodzieży o komunikacji w rodzinie. Na pierwszym spotkaniu mówi: Nie każda rozmowa musi być głośna, ale każda może być prawdziwa. Jego historia została opisana przez BBC News i The Washington Post jako dowód, że nawet milczenie może być formą miłości, jeśli ktoś naprawdę słucha.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w Tobie zmienić.